Hej, z tej strony JackQuack, a to nowa wersja poradnika telefonów polecanych do VR. Mamy dziś w zestawieniu zarówno telefony najtańsze, jak i te, które moim zdaniem oferują najlepszy stosunek jakości do ceny, a finalnie ciekawostki dla entuzjastów, które wymagają nieco pracy, ale mogą stanowić ciekawy kąsek. Zaczynamy! Pierwszy na taśmę leci najtańszy telefon pod VR, który łatwo dostać obecnie na Allegro. Xiaomi Mi 4C. Jest to nieco zoptymalizowana produkcyjnie wersja Mi 4 flagowca firmy Xiaomi. Ma 5-calowy ekran Full HD, 2 GB RAMu i sensowne podzespoły, które będą działać w wymagających aplikacjach cardboardowych. Jest wyposażony oczywiście w żyroskop, jak chyba 100% smartfonów od Xiaomi, a także Wi-Fi 5 GHz, przydatne w bezprzewodowym przesyłaniu danych np. z Trinusa czy RiftCata. Xiaomi Mi 4C kosztuje na polskim rynku około 500 zł. Jeżeli natomiast potrzebujecie czegoś większego rozmiarem, a zachowującego te same parametry, seria Xiaomi Redmi Note praktycznie we wszystkich przypadkach będzie udanym wyborem. Seria Note ma ekrany 5,5 calowe i jeżeli upewnicie się, że wasz wybór ma 2 GB RAMu, rozdzielczość Full HD i sensowną cenę, można śmiało kupować. Wciąż jednak jest dużo z Was, entuzjastów VR, nieprzekonanych do marki Xiaomi. Wolą coś z tych bardziej znanych i pokazywanych w reklamach urządzeń. Do niedawna mówiłem, że cokolwiek innego niż Xiaomi i tak w tym wypadku będzie gorsze. Teraz sytuacja się trochę zmienia, bo staniały nieco telefony o rozdzielczości 2560 na 1440 pikseli, która zapewni mniejszą pikselozę w VR-ze. Ponadto są to telefony o rozmiarach 5,5 do 5,7 cala, co idealnie sprawdzi się we wszystkich modelach gogli VR, w tym najbardziej wymagającym Dreamz 2.0 Fresnel. Jakby tego było mało, proponowane mają 3 GB RAMu i nienaganne podzespoły, co zapewni sprawną pracę. Bez zbędnego przedłużania, najtańszym będzie w tym wypadku LG G3, ma 5,5 cala, rozdzielczość QHD oraz akurat 2 GB RAMu. Telefon dość mocno polecany za czasów swej świetności, a obecnie dostać go można za nawet 600 do 700 zł, więc niewiele drożej niż produkty Xiaomi. Pojawiają się jednak głosy, że LG G3 niezbyt lubi ciepło i posiada dość uciążliwy thermal throttling, czyli ograniczenie prędkości podzespołów przy wysokiej temperaturze, co może nieco przeszkadzać podczas korzystania z VR, które mocno nagrzewa naszego smartfona. Dla tych jednak, którzy potrzebują czegoś więcej niż Full HD w cenie niewiele większej od najtańszych opcji, myślę, że warto. Jeżeli natomiast chcecie dość świeży, wciąż na czasie telefon, który nie ma problemów poprzednika, LG G4 kosztuje nieco ponad 1000 zł i ze spokojem sprawi się w VR-ze jeszcze przez długi czas. Pod względem VR-u ma praktycznie identyczne podzespoły jak poprzednik. Różni się 3 GB RAMu oraz brakiem problemów z temperaturą. Trzeba jednak wziąć pod uwagę, że ten telefon ma delikatnie zakrzywiony ekran i niektórym to przeszkadza, ponieważ nie do końca ostry obraz pojawia im się przed oczami. Mają takie elementy, które na środku delikatnie są nieostre, a na brzegach są ostre, dlatego warto to wziąć pod uwagę podczas kupowania ewentualnie LG G4.
Z kolei dla tych, którym LG G4 nie pasuje przez zakrzywiony ekran, to mamy inną propozycję, Moto X Style. Ona jest nieco większa, ponieważ ma prawie 6 cali i podzespoły podobne jak G4 oraz też podobną cenę, która waha się między 1000 a 1200 zł. Na sam koniec z markowych telefonów mamy dla Was Sony Xperia Z5 Premium. Jest to wybór dla tych najbardziej bezkompromisowych, no i również bardziej kasiastych, choć cena Z5 Premium spada i obecnie plasuje się na około 2000 zł. W zamian otrzymujemy ekran 4K, całkiem szybkie podzespoły i nieziemski aparat, jeżeli lubimy fotografować i nagrywać relacje z naszego dnia. No i oczywiście żyroskop, jak i szybszy standard Wi-Fi 5 GHz również jest tutaj obecny. Dla totalnych geeków entuzjastów S6 i S7 w wersji Demo Unit wydają się coraz lepszym pomysłem. Tanieją, pojawiają się na Allegro i choć trzeba sporo przy nich pogrzebać, w zamian dostajemy rozdzielczość QHD, 5-calowy ekran i co najważniejsze kompatybilność z GearVR, a w konsekwencji po drobnych modyfikacjach w przyszłości prawdopodobnie i z Daydreamem w kwestii odświeżania ekranu. Ostrzegam jednak, że jest to opcja jedynie dla tych najbardziej grzebiących w bebechach smartfonów i tych, którzy szukają telefonu jedynie do VR, takiego osobnego urządzenia testowego. Podsumowując, jeżeli chcecie wejść jak najmniejszym kosztem w VR, kupujcie Xiaomi albo dołóżcie trochę i wykosztujcie się na LG G3 lub G4. Warto powoli inwestować w rozdzielczość QHD, która ma przewagę nad Full HD, a Wi-Fi 5 GHz obecne we wszystkich polecanych modelach pozwoli nam na szybką łączność bezprzewodową, czy to w Trinusie, czy RiftCacie. No i dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę pod tym materiałem, jeżeli Wam się podoba. No i subskrybujcie VR Polska, staramy się rozwinąć tak, żeby być największym medium o VR w Polsce i szerzyć tą ideę wirtualnej rzeczywistości. Także widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, na razie, pa pa.